Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie i Biblioteka Publiczna w dzielnicy Ochota miasta stołecznego Warszawy, Przystanek Książka zapraszają.
Grande Amore, czyli wszystko o miłości. Tekst Jolanta Kroner. Kilka refleksji o dwudziestym pierwszym Festiwalu Ogrody Muzyczne imienia Ryszarda Kubiaka. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku największy festiwal Warszawy, Lipcowe Ogrody Muzyczne na dziedzińcu Zamku Królewskiego, nosić będzie imię swojego twórcy, zmarłego w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku Ryszarda Kubiaka. Prowadził to swoje ulubione dzieło przez dwadzieścia lat i zdążył jeszcze nakreślić program dwudziestego pierwszego festiwalu oraz podpowiedzieć jego motto: Grande Amore, czyli wszystko o miłości. W trakcie trzech koncertów i dwudziestu trzech projekcji filmów oraz spektakli muzycznych tegorocznych dwudziestych pierwszych Ogrodów Muzycznych było bardzo dużo o miłości. Już inauguracyjny koncert nosił tytuł W promieniach miłości i wprowadzał w nastrój lirycznej czułości. Był to coraz chętniej słuchany na salach koncertowych występ akordeonisty Bartosza Głowackiego, który wraz z gitarzystą Adamem Wochem i Martyną Kasprzyk-Peralta, mezzosopran, zaprezentowali znane i lubiane utwory Piazzolli, Monteverdiego, Vivaldiego czy De Falli. Również koncertem na żywo skończył się muzyczny lipiec na Zamku Królewskim. Dla warszawskich sympatyków muzyki zagrał znany pianista Aleksander Dębicz z towarzyszeniem Krakow Golden Quintet, klasycznego kwintetu dętego. Szczególnie gorąco publiczność przyjęła Błękitną Rapsodię George'a Gershwina, którą artyści zagrali również na bis. Był też koncert nadzwyczajny, występ białoruskiego chóru Wolny Chor. Artyści wystąpili w maskach, ponieważ działalność tego zespołu jest w rodzinnym kraju zakazana i jego członkom grożą represje. Amore, amore. Pomijając nieszczęśliwe miłości z Halki, nagranie z Wiednia reżyserowane przez Mariusza Trelińskiego z Piotrem Beczałą i Tomaszem Koniecznym oraz z Romea i Julii w wykonaniu londyńskiego baletu, o Grande Amore śpiewano dużo i pięknie. Najpiękniej na Arena di Verona wykonali duety miłosne Sonia Jonczewa i Vittorio Grigolo. Śpiewali Gounoda, Masseneta, Bizeta, Pucciniego, Verdiego.
W tym samym starożytnym amfiteatrze Werony nagrano niezwykły koncert pod tytułem Pavarotti – Niekończące się emocje. Poświęcono go tenorowi wszechczasów w dziesiątą rocznicę jego śmierci. Wystąpili Placido Domingo, José Carreras, Angela Gheorghiu, Fabio Armiliato, także w duecie z Pavarottim, śpiewającym na wielkim telebimie z nagrań archiwalnych. Wrażenie niezwykłe, wzruszające i niezapomniane. Włoskie arie i pieśni najczęściej miłosne wyśpiewał światowej sławy niemiecki tenor Jonas Kaufmann w nagranym w historycznym amfiteatrze Waldbühne koncercie zatytułowanym Włoska Noc. Akompaniowała mu orkiestra Radia Berlińskiego. Nie brakło miłości również w dorocznym koncercie spod wieży Eiffla z dwa tysiące dwudziestego roku, a tym bardziej we wspaniałym koncercie plenerowym z Grafenegg w Dolnej Austrii, w którym główną postacią był Piotr Beczała, który zaśpiewał, trochę przypominał w stylu Jana Kiepurę, znane światowe przeboje z oper, operetek i musicali. Towarzyszyła mu znakomita austriacka śpiewaczka Julia Fischer, mezzosopran, i wybitna skrzypaczka Elisabeth Kulm. Wspomnienie z Mozartem. Był też wieczór szczególny, poświęcony pamięci twórcy, obecnie patrona festiwalu. Grupa młodych kontynuatorów festiwalowego dzieła Ryszarda Kubiaka zaprosiła jego przyjaciół, by podzielili się z liczną publicznością zgromadzoną w koncertowym pawilonie garścią wspomnień o nim. A publiczność, w odpowiedzi na sugestie Stowarzyszenia Przyjaciół Festiwalu, stawiła się tego dnia przeważnie w białych strojach i z białymi kwiatami, na które przygotowano na scenie kilka wielkich wazonów. Te kwiaty zostały przez organizatorów przewiezione potem na grób Ryszarda Kubiaka. Wspominali go ludzie znani i lubiani, stały bywalec i patron ogrodów senator Marek Borowski, Jadwiga Czartoryska z Fundacji Zygmunt Zaleski, która jest głównym partnerem współorganizującym festiwal, Waldemar Dąbrowski, dyrektor Teatru Wielkiego Opery Narodowej, Janusz Marynowski, dyrektor Symfonii Varsovii. O swojej wieloletniej współpracy z szefem opowiedział też Piotr Łabanow, główny koordynator festiwalu. W tymże wieczorze uczestniczyło również grono krewnych i przyjaciół Ryszarda Kubiaka, a przede wszystkim jego syn Łukasz Kubiak. To on przyjął odznakę honorową zasłużonego dla miasta stołecznego Warszawy, przyznaną Ryszardowi Kubiakowi w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku przez Radę Miasta Stołecznego Warszawy. Odznakę wręczyła Magdalena Roguska, wiceprzewodnicząca Rady Miasta Stołecznego Warszawy.
Odznaka przyznana została Ryszardowi Kubiakowi na wniosek Warszawskiej Rady Seniorów, która już pięć lat temu uznała ogrody za miejsce przyjazne seniorom i nadała festiwalowi ten tytuł w swoim dorocznym konkursie. Wieczór wspomnień zwieńczyła niezwykła projekcja. Do muzyki Requiem Mozarta widownia obejrzała balet konny nagrany w Mozartwoche w Salzburgu pod dyrekcją Bartabasa Minkowskiego. Opery, biografie. Na dwudziestych pierwszych ogrodach pokazano trzy filmy, które oglądane były ze szczególnym zainteresowaniem. Przez starszą część widowni jako wspomnienie, przez młodszą jako echo legendy. To film o szwedzkim zespole ABBA, ABBA Forever, Zwycięzca bierze wszystko, film biograficzny o Franku Sinatrze oraz film o Ellie Fitzgerald. Wszystkie znakomite. A opery i balety? Trzeba koniecznie wspomnieć o Cyganerii Pucciniego z Anną Netrebko i Piotrem Beczałą. O przepięknie wystawionej Carmen z Jeziora Bodeńskiego, którą na ogrodach już oglądaliśmy. O Giselle Adama i o Poławiaczach pereł Bizeta, sfilmowanych w Teatro San Carlo w Neapolu. Złote konewki. Od wielu lat publiczność nagradza prezentowane na festiwalu projekcje swoją nagrodą, nazwaną Złotą Konewką. A w minionym roku przyznano nawet diamentową konewkę, czyli nagrodę za projekcję dziesięciolecia. W tym roku pokazano zarówno ubiegłoroczną konewkę, jak i tę ponadczasową. Za najciekawszą z dotychczas oglądanych projekcji publiczność ogrodów muzycznych uznała balet Czajkowskiego Jezioro Łabędzie w wykonaniu londyńskiego Sadler Wells Theatre. Jest to owo sławne jezioro w męskim wykonaniu, w którym w miejsca delikatnych, zwiewnych tancerek ogląda się dynamicznych, silnych mężczyzn o ramionach potężnych jak łabędzie skrzydła. W dwa tysiące dwudziestym roku konewkę zdobyło nagranie opery Verdiego Rigoletto, zrealizowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku na Jeziorze Bodeńskim w Bregencji, ze znakomitymi kreacjami Władimira Stojanowa, Stefana Costello i Melisy Petit. To niezwykłe przedstawienia na wyspie, zrealizowane w kolosalnych dekoracjach i z niezwykłymi efektami technicznymi, wystawiane są zwykle przez dwa lata. Tym razem, z uwagi na pandemię, przedłużono wystawianie Rigoletta także na rok bieżący. Oglądaliśmy więc w Warszawie tę operę równocześnie z bywalcami Bregencji. Tegoroczna konewka przypadła transmisji koncertu znakomitego, wszechstronnego skrzypka Dawida Garretta.
Nagrania dokonano w Arena di Verona w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie artysta ze swoim zespołem obchodził dziesięciolecie pracy artystycznej. To faktycznie był niezwykły koncert. Starożytny amfiteatr w romantycznej Weronie i Gareth, który gra wszystko, zarówno najwspanialsze utwory muzyki klasycznej po nowemu, jak i rock oraz muzykę pop. I podbija widownię od pierwszego uśmiechu. Mówi się o nim Paganini w wersji pop. Postscriptum. Logo pokoleń zaproszonych do grona patronów medialnych dwudziestego pierwszego Festiwalu Ogrody Muzyczne imieniem Ryszarda Kubiaka widoczne było na wszystkich plakatach, na telebimach i materiałach reklamowych. A egzemplarze naszego pisma cieszyły się dużym zainteresowaniem festiwalowej publiczności. Artykuł pochodzi z trzydziestego trzeciego numeru warszawskiego miesięcznika seniorów Pokolenia. Czytał Ireneusz.